Czas się budzić od Sonica Runnersa, bo za bardzo się podjaraliśmy wszyscy. Przejdźmy teraz na zupełnie inny temat, bardziej konsolowy, bardziej mi bliski sercu. Mam już przed sobą Kinecta od wczoraj o godzinie 21, co jest dziwne. Kurier z pewnej firmy, nie będę mówił jakiej, przysłał mi Kinecta i od razu go przetestowałem. Powiem wam szczerze, mój pokój totalnie nie nadaje się do grania w Kinecta. Trzeba większe pomieszczenie. Znaczy ogólnie da się pograć tutaj gdzieś w tym małym że pokoju, ale po prostu no nie, za cholerę nie idzie. Za cholerę nie idzie. Pierwotnie było dobrze, bo pierwotnie nawet się grało, ale później już chyba kamerka totalnie zgłupiała i już w ogóle nie śledziła tego, co potrzeba i po prostu już nie łapała moich ruchów. Kamerka jest w bardzo dobrym stanie, kupiłem ją oczywiście ze swoich pieniędzy, ale Basia się dołożyła, więc mamy taki oto wynalazek XXI wieku. Z 2010 został on dopuszczony do rynku w końcu wtedy. No i wszyscy się nim jarali, tak samo jak PS Move. Ale co się okazało, że takie przedłużenie siódmej generacji było troszeczkę niepotrzebne. Znaczy przedłużenie było potrzebne, bo dużo gier fajnych się pojawiło i jeszcze się pojawia na wersję starszych konsol, ale chodzi o to, że kamerka jako sama technologia jest ok, ale do dzisiejszej chwili już chyba nie ma żadnej nowej gry na Kinecta, więc podejrzewam, że zabieg był po prostu celowy, żeby zrobić przedsmak czegoś nowego i pokazać, że technika ta jest no niestety obarczona błędem i jak wszyscy doskonale wiemy, no niestety fakt, Kinect się lepiej sprzedał niż PS Move, dane sprzedażowe o tym mówią, ale już w 2013 już moda na tą kamerkę zaczynała upadać. Już praktycznie 2 lata po premierze konsolki. Akcesorium już wydało się być zbędny i już Microsoft w tym roku zaniechało produkcję i wsparcia tego urządzenia. Nie dziwię się, bo gier nie ma dużo. Są co prawda jakieś tam popierdółki, mam Sonic Runners, działa mi fajnie. Pokażę wam kiedyś gameplay z tej gry, jeżeli będzie w ogóle możliwość pokazania gameplayu. Raczej już tylko ze statywu, bo chcę wam pokazać, jak to ogólnie wygląda ruchowo i tak dalej. Wtyczka, jaka tutaj jest, to nie jest USB.
Dlatego, że ona ma tu jeszcze taki mały wyszczerbek i ona faktycznie przypomina to USB, bo ma takie specjalne wycięcia dwa i tu taką kreskę, ale jest to wejście inne. Jest to wejście w konsoli pod nazwą AUX. Nie wiem, jak się to tam czyta. AUX. I to tak wygląda. Kabel jest dosyć długi, nie ma problemów. Wadą natomiast tego urządzenia jest taka, że jeżeli macie starszą konsolę Xboxa 360, czyli ten grubszy model, to niestety, pokażę wam, jaki długi kabel jest, jest bardzo długi. Prawie, nie wiem, 2 metry można rzec. To niestety musicie mieć jeszcze zasilanie do tego, ponieważ Kinect do starszych tych Xboxów 360 nie ma swojego zasilania, tylko po prostu musi czerpać od jeszcze jednego kontaktu, czyli bez sensu. Ja mam na szczęście slimkę. I nie martwię się tym problemem, tylko podłączam sobie pod ten kabel AUX czy AUX i bawię się. Zobaczmy, jaka jest nalepka znamionowa, tylko że to jest Xbox 360 Kinect i to praktycznie wszystko. Tak, w bardzo ładnym stanie, nie jest zarysowany. Tu ma może jedną rysę, ale to oczywiście estetyka. Estetyka, panowie, estetyka. A tak ogólnie to jest bardzo dobry stan. U sprzedawcy bardzo dosyć... Z Lombardu kupiłem tą kamerkę gdzieś w Wielkopolsce. Sprzedawca okazał się dosyć solidarny i wpakował tyle folii z bąbelkami, że mucha nie siada. Więc naprawdę ciekawy sprzęt, niedoceniony w pewien sposób przez wielu graczy, znienawidzony, bo oczywiście można powiedzieć, że technika jest niedokładna, są opóźnienia. Powiem wam szczerze, grając w Sonic Riders, Free Riders, co ja gadam, nie odczuwałem za bardzo dużych opóźnień. Może kiedyś były to opóźnienia, nie wiem, tak na 2 sekundy, a tutaj praktycznie na, może są opóźnienia półtorej sekundy. Są bardziej na te opóźnienia, nie wiem, liczone tak moim zdaniem na pół sekundy i to tam wszystko, ale reszta jest ok. Grał się spoko, tylko no oczywiście niektóre trudności były z zagraniem, ale to oczywiście było podyktowane tym, że miałem trochę za mało miejsca w pokoju, żeby zagrać. No ale niestety taki mam pokój i chyba trzeba będzie niestety z tą kamerką i konsolą się przenosić. Jeżeli chcę sobie pograć ruchowo trochę, to niestety idę do salonu. A jeżeli chcę normalnie pograć na padzie, to już tylko tutaj, więc naprawdę, no szkoda. Ale taka technika przynajmniej jak jest duże, duże pomieszczenie, to przynajmniej jest dobrze, bo nic nam nie przeszkadza w tym i tak dalej. No ale słuchajcie, to jest Kinect. Podoba mi się ten sprzęcik. Nie jaram się specjalnie, ale i będzie co robić, naprawdę będzie co robić. Trzeba jakieś jeszcze gry skołować. Jakieś takie nieprzypałowe, tylko takie w miarę dobre.
Poza tym można ręcznie regulować pozycję Kinecta oraz... Nie, tutaj już tak na lewo i prawo nie, sama kamerka to ustawia. Chociaż nie, no da się. Wszystko można regulować ręcznie, ale ja zostawię tak jak było. O. I tak to wygląda. Nie no. Inni mi odradzali w ogóle zakupienia Kinecta, bo oni uważali, że to jest gówno i nie warto. Warto, moi drodzy, warto przetestować, co nam siódma generacja dała i myślę, że to jest warte uwagi, no ale cóż, no słuchajcie. Teraz będę trzymał pieniądze, nie będę wydawał na nic specjalnego. Czekam jeszcze tylko na jedną grę, którą kupiłem bardzo tanio. Nie wydałem tam za dużo i myślę, że tak to jakoś będzie i będziemy sobie radzić z naturą tego problemu, czyli duże pomieszczenie i tam jaja z tą kamerką są. Dobrze, moi kochani, więc co uważacie o moim zakupie? Mam nadzieję, że nie będziecie zawiedzeni, jeżeli będę robił czasami takie filmiki z Kinecta. Będzie wtedy dobrze i jest fajnie. Dobra, więc to jest na tyle. Bardzo was wszystkich pozdrawiam. Co sądzicie? Pisać. <clears throat> Czy opłacało się, czy nie. Ja myślę, że się opłacało, warto mieć coś takiego. Czasami sobie wyciągnę, czasami sobie pogram w coś i będę się bawił. Będę się bawił tak samo dobrze jak z niektórymi innymi rzeczami. No ale dobra. To na tyle z mojej strony. Teraz wasza strona, jak to opiszecie. To jest Kinect. Za niedługo pojawi się gameplay. Oczywiście będę musiał być sam w domu, bo nie chcę, żeby mi żaden domownik tutaj przeszkadzał. To jest dosyć subtelna rzecz. Wstydzę się tego, wstydzę się w ogóle pokazywać, robić film z tego, wiadomo, różne są rzeczy z tym związane. No i dobrze, to jest Kinect. Do zobaczenia wam wszystkim i wiecie co, uspokoimy się z tym Sonic Runners. Fajna gra, ale naprawdę no nie ma czym się specjalnie tak bardzo jarać. Luzik, luzik.